A kuku.
Ku, ku.
A kuku, panie Janie. A kuku. Ej, bo oberwiesz zasłonki. O, gdzie jest Isia? Cześć, Trąbo. Daj niuni buzi. Dasz jej buzi? Pokaż, jak Jasio daje buzi niuni. Daj jej buzi. O, tak o, o, jakie całusy. O, ale całusy. Ale całusy. Starczy. I nie musisz jej wkładać palca do oka. Już starczy, Jasiu. Już starczy. No widzisz, jak ją zaśliniłeś? Już starczy. O, Iśka, ale masz, zobacz, zaślinione ciało. Ale masz ciało ślinione, no. O, a to jest Jasiek zaśliniony. Ale masz samochód, ale super. Ale super samochód. <laughs> Dobra, już koniec. Isia, zrób bye bye. O.